Dzień dobry, dzień dobry. Dziś powiem Ci o jednym ze sposobów na realizowanie dużych, dużych celów, dużych projektów. Pomysł ten zaczerpnąłem od Lecha Kaniuka z jego książki. Ale zanim do tego przejdziemy, ważna informacja. Jeśli chcesz być na bieżąco z moimi treściami, to zasubskrybuj mój kanał, udostępnij znajomym, daj łapkę i napisz komentarz. Będzie super, ja będę bardzo wdzięczny. Dziękuję. Ok, i teraz przejdźmy do konkretów. Bierzemy sobie swój jeden jakiś duży, konkretny cel, jaki chcemy osiągnąć i zastanawiamy się, a właściwie wypisujemy po kolei, co możemy zrobić w ciągu najbliższych 5 lat, aby osiągnąć ten cel główny. Trzeba sobie wypisać. Krok drugi. Zastanawiamy się, wypisujemy sobie, co możemy zrobić w ciągu tego roku czy najbliższego roku, aby osiągnąć ten cel pięcioletni. Idziemy krok dalej. Wypisujemy sobie, co możemy zrobić w ciągu najbliższego kwartału, aby osiągnąć ten plan roczny, który założyliśmy. I może domyślasz się, co robimy teraz. Teraz wypisujemy sobie rzeczy, co możemy zrobić w ciągu najbliższego miesiąca, aby osiągnąć cel kwartalny. I analogicznie podczas przeglądu tygodniowego, o ile taki robisz, wypisujesz sobie rzeczy, jakie będziesz robił w tym najbliższym tygodniu, aby osiągnąć ten cel miesięczny. I dzisiaj, robiąc sobie listę zadań na jutro, wypisujesz sobie listę zadań, rzeczy do zrobienia, aby osiągnąć cel tygodniowy. I wreszcie jutro, już siadając do konkretnej pracy, patrzysz na tą swoją listę zadań i robisz. Robisz i realizujesz swój wielki, wielki cel. Banalny sposób, banalna metoda i może mało odkrywcza z jednej strony, ale gdy tylko ją poznałem, jakoś zaświtało, coś mi się oświeciło w głowie nawet, jakie to jest proste, jakie to jest banalne, taki ogromny cel, ogromny pięcioletni nawet, możemy rozbić na jedno małe, pojedyncze zadanie, które zrobimy na przykład dzisiaj w ciągu 45 minut. I właśnie realizacja takich wielkich, ogromnych celów właśnie sprowadza się do realizacji takich drobnych zadań, czy 45-minutowych, czy nawet 10-minutowych. I też jest ważne w mojej ocenie, żeby każdego dnia odhaczać co najmniej jedno, dwa, kilka tych zadań, które przybliżą nas do osiągnięcia tego naszego dużego celu.
I to tyle z moich refleksji od Lecha Kaniuka. Jeśli chcesz być na bieżąco z moimi materiałami, jeśli podobało Ci się to wideo, to zasubskrybuj mój kanał, udostępnij znajomym, daj łapkę, napisz komentarz. Dziękuję.